Kondraciuk Live. Nowy talk show. Oglądaj na kondraciuk kropka com i YouTube. Ewa, powiedz mi, jak się, jak żyje wróg publiczny internetu numer jeden?
Nie wiem, bo nie byłam nigdy wrogiem i chyba nie spotkałam nigdy wroga publicznego numer jeden.
Wiesz, że to pojawia się jako jeden z pierwszych wpisów po, po wygooglowaniu twojego imienia i nazwiska.
<laughs> Wiem.
Za co nie lubi cię blogosfera, powiedz?
Ja nie wiem, czy blogosfera mnie nie lubi. Tak naprawdę. To, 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 to ciężko określić całą blogosferę jako taką, bo są blogerzy, którzy mnie lubią, są blogerzy, którzy mnie nie lubią, więc to raczej jakieś personalne mm, gierki, zagrywki i, i, i animozje niż ogół. Tak mi się wydaje.
Powiedz, kim jest bloger tak, w takim razie? Kto to jest bloger?
No i to jest takie pytanie, na które od dobrych ośmiu lat wszyscy próbują odpowiedzieć i nikomu się jeszcze nie udało.